Bardzo taki ciężki mecz w naszym wykonaniu, szarpany, dużo popełnialiśmy błędów własnych, oddawaliśmy nieprzygotowane, nieprzygotowane rzuty, z tego traciliśmy piłę, chociaż na ten temat rozmawialiśmy w, i w szatni, i przed meczem, że musimy szanować tą piłę, musimy zagęszczać w, w obronie, zagrać twardo. Puściliśmy dwadzieścia sześć bramek, to nie jest za dużo na, dzisiejszy, na dzisiejszą piłkę ręczną, ale rzuciliśmy tylko dwadzieścia pięć i mówiłem chłopakom na odprawie, że wygrywa ten, kto popełnia mniej błędów. No dzisiaj o jeden błąd więcej popełniliśmy i przegraliśmy jedną.
Nasze ostatnie mecze z Chrobrym Głogów są strasznie emocjonujące. Dzisiaj my jedną bramką w trzeciej, w czwartej kolejce tego sezonu Głogów u nas jedną bramką. Wcześniej my tutaj padliśmy po rzutach karnych w ubiegłym sezonie, także te mecze są strasznie wyrównane. Ten mecz dzisiejszy tylko to potwierdził. Bodajże najwyższe prowadzenie nasze to było trzy bramki, ale za chwilę zostało zniwelowane i tak naprawdę cały mecz toczył się gdzieś w okolicach remisu. I na pewno, jeżeli chodzi o emocje, no to, był, to, było, to było kapitalne spotkanie. Jeżeli chodzi o, o naszą drużynę, to na pewno, na pewno poprawiliśmy, zmniejszyliśmy liczbę błędów i to, i to, to bardzo korzystnie wpływa na, na nasze granie. Ogromne zaangażowanie w obronie. Dzisiaj stanowiliśmy, stanowiliśmy naprawdę świetnie grający zespół, przede wszystkim w obronie i za to, za to serdecznie dziękuję chłopakom. Idziemy dalej.
Tak jak już myślę, że jak już trener wspomniał, te błędy zaważyły na naszej grze, popełniliśmy ich zdecydowanie za dużo w obronie, kilka wyrzuconych piłek w ataku, no i to poskutkowało tym, że przegrywamy jedną, mimo że, tak jak trener wspominał, rozmawialiśmy o tym, żeby się skupić i no nie popełniać tych głupich błędów w obronie i tak dalej, no mimo wszystko to wychodziło i przegrywamy jedną bramką.
Zgodzę się tutaj ze słowami e, trenera. Dla nas to spotkanie miało, można powiedzieć, już duży ciężar gatunkowy, szczególnie że graliśmy na trudnym terenie w Głogowie. Chciałbym pogratulować mojemu zespołowi, bo dzisiaj pokazaliśmy kawał serca, walki i, i naprawdę udało nam się zagrać, uważam, dobre spotkanie i, i uważam, że, że dzisiaj widowisko w Głogowie stało na wysokim poziomie. Dziękuję.